Siemano wam wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars Skywalker Saga. Jak widzicie, ja obserwuję Luke'a Skywalkera Waszkę, a Waszek, kurde, kozaczy i stoi i macha mieczem. O, widzisz mnie!
<laughs>
<laughs> No, idziemy do Dagobah, do Yody, dokończyć trening. I prawdopodobnie, zobaczymy, czy skończymy w tym odcinku Powrót Jedi, ale jest to możliwe. Także ja jestem Lokarius i jest ze mną Waszek.
Siemanko, siemanko, witajcie.
Miałem aktualizację, tak więc moje istnienie znów ma sens.
Tak, ja też miałem aktualizację właśnie przed chwilą, przed nagraniem odcinka, też miałem aktualizację systemu, także spoko sprawa. Ewidentnie ten bot wie, co się u mnie dzieje, także trochę podejrzana sprawa.
Przez chwilę myślałem, że to ja mówię, bo R4D4 było. Mówię, R2D2? D4, co się dzieje? A potem zrozumiałem. Czemu? Ja chcę wejść do ciebie.
Dobra, lecimy do bagna, nie wchodzisz nigdzie. <laughs> Ty zostajesz i lecisz drugim. O, mówiłem, że lecisz drugim.
Dlaczego to się dzieje?
Tak, generalnie możliwe, że dzisiaj skończymy już tą część tego powrotu Jedi. No w sumie patrząc po tym, jak ostatnia misja wyglądała, czyli była dosyć szybka, bo zajęła chyba, nie wiem, z 5 minut nagrania, była naprawdę bardzo szybka. No to możliwe, że w tym odcineczku już zakończymy szóstą część.
Oby mistrz Yoda nie był zły, że poleciałem. Dzięki, Artu.
Oby Yoda nie był zły.
Mam nadzieję, że też tak pomyśli.
Także no, jak wam się spodobał filmik, to nie zapomnijcie dać lajka, dać subika. Nam to bardzo pomaga i fajnie się ogląda, jak wam się podoba. Fajnie
<laughs>
się ogląda lajki, które mówią, że wam się podoba filmik.
A, dobra, okej.
W takim znaczeniu.
Oglądanie lajków, nie filmów, dobra. Mhm.
<laughs> Czy ogląda, znaczy świadom... A tam. Nie.
I Kuba Buba, zobacz.
Buba. Fajna sprawa. Jedliście kiedyś Hubba Bubbę? Jak tak, to napiszcie komentarz. Ja ostatni raz jadłem Hubba Bubbę, stary, wiesz kiedy? 2 lata temu.
To niedawno w miarę.
No, właśnie całkiem niedawno, bo sobie tak pojechałem, tak... Nie wiem, coś mi tak chodziło po głowie cały czas z tą Hubba Bubbą i tak mówię, aż kurde, normalnie jadłem ją za dzieciaka, to sobie normalnie ją może kupię. Myślałem w ogóle, że nie będzie w sklepach, ale normalnie była Hubba Buba w sklepach.
Coś mi mówi, że dam sobie radę.
No i jak smakowało?
Jak gówno generalnie, jakaś taka bez smaku totalnie, zużywała się.
Mm.
Nie dość, że miała taki bardzo lekki smak, też taki delikatny,
Super.
Mogę to zrobić.
to się wyżuwała po jakichś 5 minutach, także totalny syf to.
Mhm.
<laughs>
Fajnie. <laughs> Smaki dzieciństwa, kurwa. Yoda nawalony.
Rzecz jedna została. Vader. Vadera pokonać musisz.
Czy Vader to mój ojciec?
Twoim ojcem jest. Nie jesteś jedynym Skywalkerem.
Jezu, zniknął.
Yoda na zawsze będzie z tobą.
Fajnie.
Obi-Wan.
Teraz paunował się.
Osoba, o której mówił.
Leia jest moją siostrą?
Twoja intuicja nie zawodzi.
Jak się w ogóle domyślił tego?
Intuicja, no widzisz, takie Jedi. Ale fajnie, że dokończyliśmy nauki u Jody, co?
Chodź, Artu.
Tak.
Super nauczka.
Musimy teraz wrócić do bazy.
Tak, Yoda stwierdził, że się przekręci po prostu i się zdematerializował.
Zgadza się, Artu. Nie mamy tu już czego szukać.
Tak. No.
Ruszajmy na miejsce spotkania.
O matko, to przelecieliśmy to tylko po to, żeby się do...
Zdespełnił się.
No w sumie dobra, okej, to dosyć ważne jakby.
Miałem aktualizację, tak więc moje istnienie znów ma
No ta...
Jaka aktualizacja?
sens.
Co to gada?
Najwyraźniej.
Ej, chodź poeksplorujemy.
Co to jest do eksploracji?
No nie wiem, no bo to chyba... No nie wiem, no nie bez powodu to nas tak rzuca na jakieś ten...
Tak długo mnóstwo wysiłku stworzenie tej bazy danych, prawda? Jestem dostępny cały dzień i noc, więc wpadaj, kiedy zechcesz.
Ta gra jest trochę pod to zrobiona.
No pewnie tak, ale poczekaj, czy to...
O, masz coś tu do zrobienia na przykład.
Gdzie ty w ogóle żeś pojechał? Opy.
Widziałeś ty to?
Nie jedź beze mnie tak daleko, bo się zakopiesz tymi swoimi nóżkami.
Nie wiem. No ja zachowuję się jak R2-D2 po prostu.
Czyli latasz wszędzie i drzesz mordę.
On jest taki trochę, ma wywalone jaja na cokolwiek.
Poczekaj, moc. W dół. O. No i zepsułem.
Czuję to. Drzemie tu moc.
Jak mogę rozwalić? Ale to jest potrzebna jakaś inna postać.
Nie, a nie Jedi?
Nie, to był znacznik czegoś innego. Zaraz zobaczę, czego to był znacznik. Dobra, to rozwalam. Jest w ogóle sens tego, że to rozwalam? No oczywiście, że tak za bardzo nie. Może jak to zbuduję jeszcze?
Nie no, był sens. Czy ty to naprawiasz właśnie?
Nie, nie wiem, co ja robię. Co to jest w ogóle? Nie, to nie tutaj mam iść. Poczekaj, to jest trampolina? Czy to jest trampolina? O tak! Aha, dobra, ta trampolina była tylko po to, żeby zabrać sobie tysiaka. Nie, dobra, to jest trochę żałosne. <laughs> Żałosna nagroda. Dobra, kto to jest potrzebny?
Nawet moc mi tutaj nic nie pomoże.
No właśnie, kto to jest potrzebny? Łowcy nagród to są potrzebni. Bo mamy tyle pieniędzy, moglibyśmy pokupywać tyle tych postaci. Ale mamy w ogóle...
Możemy się zamienić teraz w Jango?
Tak, no.
Wow!
To wszystko część
No i pięknie. No i mamy ile? Jeden klocuszek?
Kloca?
Jednego kloca, no.
No i to tak wygląda, nie? Tak się pewnie, dlatego na przykład tak nas rzuca. A jeśli chcesz iść z tą, no to...
A, no bo tak, tutaj bardziej są te pootwierane te obszary, żeby właśnie chodzić tymi różnymi postaciami na free playu, odblokowywać te różne klocuszki i tak dalej.
<clears throat>
Tylko że trochę za bardzo w tej grze nie ma takiego systemu, takiego dobrego tego syndromu upgrade, nie? Bo generalnie no, możesz sobie chodzić, możesz tego szukać, no ale po co to robisz? Robisz to po to, żeby zdobywać kasę i żeby zdobywać klocuszki, nie? A to wydajesz do tego, żeby się upgrade'ować. Ale upgrade'y w tej grze są absolutnie totalnie zbędne, jakby się do niczego nie przydają.
Mhm.
No bo my lecimy tylko na upgrade'ach życia i właściwie, no, nie wiem, w damage poszliśmy chyba tylko raz i nie ma z tym żadnego problemu w ogóle.
W sumie tak.
Nie ma takiego systemu, że przeciwnicy się robią mocniejsi, ani nic takiego.
No tak, to tak bardziej chcesz na 100%, nie? Zrobić grę. Bo ja wiem, że tacy, no tak ludzie robią, jak grają w LEGO, tylko jak grali w te starsze LEGO, a w takich tych, no to no trochę sporo by było grania.
Tak. No tym bardziej, że tutaj tych klocków to zebrałem z ponad, kurde, 1000, tak? Więc generalnie, a mamy 117 w tej chwili. Więc zobacz, ile to by trzeba było latać po tych wszystkich mapach, po tych wszystkich planetach i układach, żeby te klocuszki pozdobywać, nie?
No.
Czy tutaj by było, kurde, z 200 godzin grania.
Tam widziałem właśnie jakieś opinie typu, że to jest jakiś symulator podróży czy coś, że latasz z jednej na drugą, wiesz, jest filmik, potem wracasz, bo tak jakby tak na to spojrzeć, to tak trochę jest, no.
Mhm. No w sumie symulator podróży mi się wydaje, że brzmi bardzo dobrze do tej gry. Że...
Mimo wszystko dobrze się bawię, ale
Mam nowe wspomnienie, wiesz? Tak tylko mówię.
Tak, ale...
no trochę coś tu nie zagrało, cholera.
Ej, halo, gdzie ja jestem? <laughs> Czemu?
Super. Nie no, wejdź do przodu trochę.
Czemu? No nie mogę, ja ruszam się, ale nie mogę się ruszyć. Nie mam, kurde, modelu.
Dobra, czekaj, to ja już pójdę do misji.
Ty, ja w ogóle... O, mi tylko działa jeden przycisk na padzie i to jest menu.
Nice.
Fajna sprawa.
Wiesz, na przykład podkreśleniem tego, że to jest symulator podróży i tak dalej, że to trochę nie pykło, jest to, że ja się lepiej bawiłem w starszej wersji, rozumiesz?
Wysłałam prośbę do działu konserwacji o naprawę drzwi, ale wszystkie droidy naprawcze są po drugiej stronie, więc...
Tak, bo tam było...
No, drobny problem.
Weź to przemień, bo to nie gadasz z jakąś nową osobą.
Wysłałam prośbę do działu...
Kurde!
Tak, no w tych starszych rzeczywiście było jakoś tak, nie wiem, przez to, że chyba tych nie było tak za bardzo rozbudowane te gry, te światy, to było tak, nie wiem, no jakoś inaczej. Znaczy, mi jedyne, z czego brakowało w tych starszych grach, to było to, że nie było żadnego tego lektora ani dubbingu, było tylko takie
Mhm.
Tylko to było właściwie, ale to jakby generalnie te gry gameplayowo były zrobione dosyć fajnie, nie? To prosty gameplay był, nic skomplikowanego. Tutaj to już tak bardzo chcieli ten
Choć systemy broni tej Gwiazdy
Mhm.
przedobrzyć. Coś obstawiam, że chcieli po prostu coś innego zrobić, po prostu zobaczyć, czy się to sprawdzi.
Śmierci nie są jeszcze aktywne, jest już chroniona przez pole energetyczne generowane na pobliskim leśnym księżycu Endor.
No, no.
Generał Calrissian wyraził chęć dowodzenia szturmem myśliwców.
Powodzenia.
Mhm.
Nie możemy jednak zaatakować Gwiazdy Śmierci przed wyłączeniem pola.
Guślarz.
Zespół jest gotowy.
Guślarz, właśnie.
Ja też polecę.
Jest, wrócił. Artur też poleci.
Artur się zżygał.
Żabkę wyżygał.
To jak się dostaniemy na Endor tak, żeby Imperium nas nie zauważyło?
Fajna sprawa. Dobra, na szczęście już mam swój model.
W hangarze jest parę ich statków towarowych, które pożyczyliśmy. I w nich się przemkniemy.
Ha, dobra.
No, prosta sprawa.
To ruszajmy.
Han Solo ma już opracowany plan. Okej, ale ty w ogóle Hanem jesteś, tak?
Mhm.
Eleja wioskowa Ewoków? What the?
Ale co?
Nie, bo się blokowała jakaś skórka do Lei, mimo tego, że tu jej nie było nawet w tej kascence.
No bo chyba teraz gdzieś lecimy.
Na leśny księżyc Endoru. No dobra, no. Polećmy w takim razie.
Gdzieś do tych łukich. Śmiesznie tam będzie, ale wiesz co, no to trochę chyba jeszcze jest grania w tej części. Tym bardziej, że biegamy jak debile i nawet nie zrobiliśmy jeszcze misji.
<laughs> A, no to prawda. Dobra. Przestrzeń Endoru. No to lećmy w takim razie. W ogóle... Okej, no nie wiem, czy coś się tutaj zbagowało, bo ten znacznik był trochę w innym miejscu, jakby pokazywał... A nie, to jest chyba to, co mieliśmy wsiąść. To mi się wydaje.
Mhm.
Tak. Dobra, no to lećmy.
No.
To wolno strzela. Już takie piu. A, to masz 4 działka, ja mam po prostu 2 działka, dlatego wolniej strzela. No to co jest? Czemu to jest tak daleko? Czemu tak długo tam lecimy? Aha, dobra, bo to się nie dało szybko podróżować, tylko trzeba było w znacznik lecieć.
Fajnie, trzeba było wpaść.
Tak, w znacznik lecieć.
Co to było?
Nie. No, kurde, nie pamiętam, co się dokładnie z tymi łukimi będzie działo. No to, kurde, tutaj będzie walka, znaczy, no, z pewnością to będzie w tej części, ale to na tej planecie będzie walka z tym? Z Imperatorem, czy nie? Czy to w innym miejscu?
Chewie i ja to ogarniemy, zostańcie tu.
Wiesz co, nie wiem, nie pamiętam.
Super ogarnęliście.
Chłopaka, zamknij mordę. O, fajnie. Super. Tyle płacą tym szturmowcom, a to...
Ja pierdzielę.
Świetnie, chodź.
Tu masz leję.
No rzeczywiście. O, ja jestem Leją. Ty, w ptaki można strzelać.
O, no to gitara.
Nie możemy pozwolić, żeby o nas powiedzieli.
Nie dajmy im na to szansy.
Ej, ale on nie broni tak fajnie.
Jeszcze jeden ptak.
Nie lata tym.
To.
Że w sensie lewym triggerem dało się tak tymi tamtymi Jedi w prequelach. No takie kółko robić, okrąg taki.
Leja, uważaj, więcej żołnierzy!
O wow.
W sensie podczas bronienia się, tak?
No.
A, okej.
To było takie epickie.
Ale on ma tam inny taki styl walki. To jest ewidentnie jakaś... A, to że to jest... Nie. A, to złoczyńcy to mogą zrobić, okej. To musiał się pewnie przebrać za tego, za szturmowca. Albo i nie, jakąś kartę trzeba. Po prostu można budować co... A, przeszkody.
Nie, no ja odbudowywuję te przeszkody, no. Co?
Okej, dobra.
Ej, to jakiś chłop jeszcze jest.
No, bo oni się tutaj chyba respią. Halo. Dobra, ubiorę się w szturmowca, bo może będzie jakaś ciekawa interakcja. To co ja mogę założyć jeszcze? Halo. O, dobra, spodnie.
Co to jest? No, fajnie, co to jest? Rozwala hajs, no wszystko jasne.
<laughs> Prosta sprawa. Jak wiesz, co to jest. Chyba, czy ja to mogę... O kurde. A, tak.
O, będą te ścigacze, no.
Tak, będą ścigać.
Nie!
Wezwać pomoc już.
Gońmy ich!
Nie! Ej, co?
Dobra, czy ja to mogę coś zrobić? Kurde, to jest jakaś kasetka potrzebna. Ja nie wiem, where kasetka.
Dobra, lecimy, chodź.
No to, no kurde, no to można jakoś otworzyć. Ja tu żadnej kasetki na ziemi nie leży. Dobra, wal.
Jakie kasetki?
Walić tę kasetkę. No bo tam można było wsadzić. A, nieważne. Tam był chyba jakiś mini zestaw.
Ło, ale...
Ty, tu był mini zestaw, za drzewem tu skampiony. O kurde, co jest?
Jakieś rady, jak się tym kieruje?
Tak! Nie puszczaj!
No to niezła rada, Leja, dzięki.
Ona powiedziała?
Tak, nie puszczaj. Wow.
Ty, zbieramy, zbieramy hajs. Wow, ale wleciał.
Pamiętam, że w tych poprzednich częściach to było tak, że się latało dookoła, nie? A tam były takie trasy dookoła i tam trzeba było ich ścigać właśnie.
Tak, no.
No to mamy ich z głowy.
Mhm.
Kurde, to wolno strzela, dlaczego?
Jezus Maria.
Proszę więcej pieniędzy. O kurde, to są te wielkie boty jeszcze.
Giga maszyny.
Giga maszyny. No dobra, mamy już połowę Jedi.
Ła, ła. Wjeżdżam w te...
Tak, właśnie też zacząłem wjeżdżać, bo to strzelanie to tak trochę jest do dupy, bo to strasznie, <laughs> strasznie wolno idzie.
Mhm.
To nawet w ogóle to ma taki rozrzut, to nie trafia nawet czasami.
Wow, wow.
O matko, Jezus. O, co się stało? Wjechał we mnie. To tak gnój.
Zginęłeś?
Zginąłem.
Zginęłeś?
Hej, ten sprzęt by się lepiej sprawdził na Tatooine.
<laughs> Ale ja tak mówię, tylko wiem, że to jest źle, ale tak gadam.
O wiele większy.
No ale zawsze jest śmieszne, jak użyjesz jakiegoś takiego, przekręcisz trochę słowo. Ech. Kurde, jaki to jest pościg. Jak normalnie w Need for Speedzie.
Wow. Jak w tym. Pamiętasz, jak było... Jak użyłeś tego samego słowa w A Way Out. Jaki to jest pościg? Kurde bele, ale bele i tak dalej.
Aha. No tak, to rzeczywiście.
Albo jak próbowałem tym motorem.
No. <laughs> No to z motorem to też była ciekawa sprawa. Pamiętajcie, jeśli to oglądacie, a nie widzieliście Funny Moments jeszcze z A Way Outa, w sumie to już, kurde, jakiś czas temu to już było. Matko.
No.
To dosyć, dosyć dawno. Polecam sobie obejrzeć. Myślałem ostatnio nad tym, żeby zrobić jakieś kolejne funny moments, na przykład właśnie z It Takes Two, ale potrzebuję do tego trochę czasu, żeby to zrobić. A póki co na razie to średnio tak z czasem. Ale jak się wszystko już mnie uspokoi, będę trochę miał więcej wolnego, to postaram się jakieś funny moments ogarnąć z kolejnej gierki.
Mm.
No to nawet się fajnie robi. To jest, tylko że to mnóstwo czasu trzeba to poświęcić i mnóstwo materiału pozbierać. Te wszystkie odcinki muszę po prostu przejrzeć, najlepsze momenty wyłapać
No tak, tak.
i potem to jakoś posklejać, pododawać jakieś efekty. A na pewno z tym pierwszym to w ogóle to też dużo rzeczy zeszło, bo ja żadnych efektów nie miałem. Musiałem po prostu szukać ich w necie i wiesz, i tam jakieś... No po prostu najpierw ich poznajdować, żeby pozbierać do kupy te efekty, a później ich poużywać.
Mhm, no rozumiem.
To jest automat?
Żaba tam jest.
Dzieleja.
Rozdzieliliśmy się. Chewie, czekaj, nie!
Zajebiście.
Super. Super ekipa.
Ej, dźgaj sobie tym gdzie indziej.
Zupa z elfów.
Moja głowa! O, dobroci!
Rozumiesz cokolwiek z tego, co mówią?
O, tak, pani Czulu. Należymy teraz do plemienia.
Leja!
Fajnie.
<laughs> Chilluje bombę.
Luke, co się dzieje?
Vader jest.
Dlaczego to się stało? Dosłownie parę sekund.
To mój ojciec.
Twój ojciec.
Mój stary.
Moc jest silna w mojej rodzinie, w moim ojcu, we mnie i w mojej siostrze.
W pewnym sensie zawsze wiedziałam.
Wiesz więc, czemu muszę z nim walczyć.
Olo, co ty? Co rodzeństwo?
A może on nie wie o tym.
Że pokaże nam najkrótszą drogę do generatora pola.
Ten Chewbacca odwala.
Chłopaka to w ogóle krzywa akcja odwala.
Łazi dookoła i nie wiadomo co robi. Dobra, wioska Ewoków. A to nie są Łuki. Bo Łuki to są przecież ten klan chyba tego. Chewbaki, nie?
Plan. <laughs>
Koniec Endorgi. Endorgi? Jakoś tak. No ale Jedi mieliśmy, wiadomo. Wyzwań oczywiście nie zrobiliśmy, wiadomo. <laughs> Mi za to nie mamy, czyli też
Wszystkich tych wiadomo.
Serio myślicie, że można ufać tym Włochaczom?
wiadomo.
Kurde, Leja jaka śmieszna.
Chewie ma rację.
No, jak z rozpuszczonymi włosami taka...
To najlepsza szansa na znalezienie bazy.
Dobra, ale będę miał na tego typka oko.
Jaka pociągająca.
Nie no, bo innego słowa szukałem, ale coś znaleźć nie mogę w głowie.
<laughs>
Jestem za głupi. On się taka rozchełstana? Rozochocona? Nie, to nie pasuje. Dobra, nieważne. Nieistotne. W każdym razie będziemy tutaj kończyć odcineczek. Mamy akurat około tych 20 minut, więc jednak nie zrobiliśmy tej części do końca w tym odcinku, ale no to już na pewno w pełni zaraz. Ile nam zostało w ogóle tych misji jeszcze? Bitwa o Endor. Dwie misje. Czyli możliwe, że po prostu w następnym odcinku zakończymy już Powrót Jedi. No i się będziemy brali za kolejną część. Także no, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka, subika. Nam to bardzo pomaga. I słyszymy się w kolejnym odcineczku. Na razie. Cześć, cześć.
Mano.